Wiem, ile waży nabój. Tata dał mi do rąk. Ordery i srebrne guziczki, malutkie jak dziesięciogroszówki. Musiałam zacisnąć palce, żeby zrozumieć, jak boli, jakie ślady zostawia. Wiem, jak duży jest nabój. Tata wsunął mi w kieszonkę koszuli. Powiedział, w tym miejscu: nabój przybiera wielkość twojej pięści, bo jak inaczej ma wyrównać szanse i wygrać walkę z wiecznie bijącym przeciwnikiem. Wiem, jak brzmi nabój. Tata upuścił na podłogę. Album. Na zdjęciu Franka w za dużym mundurze Wehrmachtu i Stefana w podkoszulku przy maczku. Rozumiem, czym jest nabój. Jedynym, co różni człowieka sprzed i za karabinu. Dziękuję.